Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców stycznia. Przed tym filmikiem miała się, miała się pojawić druga część mojego haulu kosmetycznego, moich zakupów kosmetycznych z pielęgnacją. Ale nie wiem, czy podczas edycji filmiku, kiedy dzieliłam go na, na dwie części, czy podczas zgrywania z karty na komputer, gdzieś ta druga część e, zagubiła mi się po prostu w pewnym momencie, kiedy włączyłam, chciałam zedytować kolejną, kolejną część, to, to gdzieś mi się te pliki, nie wiem, zapodziały, nie mogłam ich zupełnie znaleźć. I pomyślałam, że zamiast nagrywać Wam kolejny raz i potem kilka dni później wracać, wrzucać ulubieńców, w których będą po prostu poja- po, powielać się te same kosmetyki, to nagram Wam ulubieńców, bo wszystkie kosmetyki z pielęgnacji, które kupiłam w grudniu, które przyszły do mnie w styczniu, dlatego że ja kupowałam kosmetyki tak w okresie tym świątecznym, kiedy była przerwa i one wiadomo automatycznie przychodziły dopiero po nowym roku, bo, bo po prostu bardzo dużo dni wolnych mieliśmy wtedy. To pojawią się właśnie te kosmetyki w ulubieńcach, dlatego zupełnie nie pomyślałam sobie, że nie ma sensu nagrywać dwóch filmów naraz. Nagram, <coughs> przepraszam, <coughs> nagram jeden i, i po prostu Wam o nich, o nich opowiem. Zacznę od kolorówki, bo, bo tego jest trochę, bo tego jest najmniej po prostu. I pierwszą rzeczą to będzie paleta Urban Decay Naked, czyli ta jedynka klasyczna. To jest paleta, którą bardzo lubię. Uważam, że jest naprawdę bardzo fajną paletą cieni. Jest przede wszystkim bardzo poręczna, dlatego że tu mamy wszystkie kolory, zarówno do makijażu właśnie dziennego, jak i do makijażu ewentualnie wieczorowego, żeby sobie troszeczkę przyciemnić to nasze spojrzenie. Ja te kolory lubię, one są, faktycznie są takie lekko perłowe, ale to nie jest, wiecie, jakaś taka perła, która jest bardzo mocno, bardzo mocno, bardzo intensywna, która bardzo sztucznie wygląda na naszych oczach albo, albo wręcz tak bardzo nieestetycznie. Nie, to jest bardzo, to są bardzo przyjemne, bardzo przyjemne kolory. Moje ulubione, które używam najczęściej zazwyczaj, kiedy nie wiem, jak mam się umalować, albo kiedy nie mam czasu, żeby zrobić jakiś taki szybki, albo nie, nie mam czasu, żeby zrobić jakiś taki, wiecie, dopracowany, ładny makijaż, pokombinować trochę z kolorami, to wtedy zazwyczaj na całą powiekę nakładam ten cień, to jest cień Sin. W załamanie ląduje Naked, potem trochę przyciemniam tym właśnie kolorem Buck, to są dwa matowe cienie w tej paletce. I jeżeli czuję się tak, wiecie, ekstra, że, że chcę coś jeszcze dodać, to wtedy dokładam albo Dark Horse, albo Creep. Przy linii rzęs delikatnie i, i rozcieram, rozcieram sobie te cienie. To jest mój taki szybki, naprawdę szybki, e, szybki makijaż, a jeżeli chcę coś więcej, to wtedy sobie po prostu z nimi kombinuję, bo tutaj mamy i fajny kolor e, Hustle i Toasted i Sidecar jest też świetny i w ogóle Smog jest pięknym kolorem, bardzo mi się podoba. Nawet myślę, że Gunmetal, który jest taki troszeczkę srebrno-czarno-granatowy, również bardzo przypadł mi do gusta. Myślałam, że to będzie jedyny cień w palecie, którego nie będę używała. Ogólnie używam ich wszystkich, tylko właśnie w zależności od tego, e, czy mam czas i mam ochotę bawić się makijażem, czy jednak potrzebuję, żeby ten makijaż był po prostu szybki natychmiast, a wyglądał świeżo i wyglądał ładnie.
O, te palety są drogie, to prawda, ale są, em, można je kupić na tych dniach V I P Sephory minus dwadzieścia pięć, minus dwadzieścia procent, wtedy ta cena jest o wiele niższa, chociaż nie aż tak niska, jakbyśmy chciały za paletę cieni, ale pomimo wszystko, e, uważam, że, że jest warta. Ja, ja nie jestem, e, makijażystką, e, profesjonalną i wiecie, moje makijaże też nie muszą być jakieś takie bardzo, na takim bardzo wysokim poziomie, bo, bo jestem mamą, która maluje się po prostu codziennie i, i robi jakieś tam prace domowe, wychodzi gdzieś z domu, więc to nie jest tak, że ja muszę mieć, wiecie, piękną kreskę wymalowaną i mój makijaż musi pokazywać, że, że znam się na tym, dlatego, e, dlatego po prostu się z tą paletą polubiłam. Jeżeli szukacie czegoś takiego do naturalnych makijaży, to, to ten produkt mogę Wam polecić. To już jest paleta, która się chyba drugi raz pojawia w moich ulubieńcach, albo, albo pierwszy raz, a wcześniej mówiłam o niej chyba w zakupach, tak mi się wydaje, ostatnich. Bardzo, bardzo przyjemny produkt, naprawdę bardzo fajny. W kwestii oczu to będzie kolejna rzecz, którą widzieliście z mojego, z moich zakupów kosmetycznych. To jest Paint Pot z Maca. Muszę go odkręcić, bo staram się jej bardzo, bardzo mocno... O, się zipałam, zadyszkę zapałam. Staram się je po prostu jego bardzo mocno dokręcić, żeby nie wysechł. To jest Paint Pot z Maca, mój jest w odcieniu Quite Natural. Mówiłam Wam już o nim w zakupach, bardzo go lubię. To jest świetna baza właśnie wtedy, kiedy nie mam ochoty na jakiś makijaż, to też często nakładam go na całą powiekę, a Sin w kącikach, tak żeby to tylko troszeczkę rozświetlić. Mm, Sin właśnie z palety Urban Decay w kącikach, żeby tylko troszeczkę rozświetlić spojrzenie, a jeżeli chcę coś mocnego, to on też świetną bazę właśnie pod taki mocny, wieczorowy, ciemny makijaż stanowi, bo, bo wiecie, on już w ogóle sam, sam z siebie przyciemnia bardzo ładnie powiekę. I, i, i wtedy właśnie możemy budować, dodawać jakiegoś takiego ciemnego brązu, czerni nawet i wtedy ten makijaż jest taki bardzo mocny, bardzo intensywny i to bardzo, bardzo mi się podoba. I on ma matowe wykończenie i przede wszystkim też mi się <laughs> podoba za to, bo na, na oczach mojej mamy bardzo ładnie wygląda, a ciężko znaleźć mi kolor dla mojej mamy taki, który będzie na jej oczach wyglądał ładnie, ale nie będzie dodatkowo sprawiał, że te oczy będą zmęczone. Tylko że moja mama ma bardzo duże sińce pod oczami, naprawdę ogromne, a ten produkt nie sprawia, że wiecie, że te oczy są jeszcze takie bardziej ciemniejsze, tylko jakoś tak ładnie właśnie współgra z jej karnacją, więc ja i mama również obie, obie bardzo lubimy ten produkt, bo no ja jestem z niego zadowolona, trzyma się cały dzień, nie roluje się, no nic się z nim nie dzieje, nie blednie, nie, nawet się, ja go rozprowadzam pędzelkiem z Real Techniques, z tego takiego zestawu do oczu, takim chyba blending brush, nie pamiętam jak on się nazywa, jakoś tak. E, to ja właśnie nim rozprowadzam ten cień na całej powiece i się świetnie sprawdza do tego. Bardzo, bardzo ten produkt lubię. Dalej na pewno nie będzie zaskoczeniem podkład Make Up Forever Face and Body. Mam go również dzisiaj na sobie. Uwielbiam ten produkt, naprawdę go uwielbiam i używałam Bo jak go kupiłam, to używałam go codziennie. I teraz przez ostatnie kilka dni zaczęłam używać podkładu z Yves Saint Laurent, tego Touche Éclat, który mam i który uważam, że jest pięknym podkładem i on po prostu pięknie wygląda na skórze również. I e, Estée Lauder również. I mam też taką, ostatnio wzięłam sobie małą próbkę z Douglasa podkładu z Laura Mercier, tego Silk Cream Foundation. Chciałam po prostu zobaczyć, e, czy ten najjaśniejszy kolor faktycznie jest najjaśniejszy, więc trochę przez kilka dni go zdradziłam. A wczoraj nałożyłam go kolejny raz chyba po tygodniowej przerwie na twarzy i powiedziałam sobie, o nie, ty jesteś po prostu rewelacyjny, wyglądasz świetnie. Wiecie, co mi się w nim podoba? To nie jest tak, że podkład z Yves Saint Laurent wygląda źle na twarzy albo, albo że coś jest nie tak, tylko że ten jest takim podkładem dziennym i to mi się właśnie w nim podoba, że mm, ja nie, za, nie zawsze w ciągu dnia chcę wyglądać tak, jakbym miała, wiecie, zrobioną pełną twarz, bo on pomimo tego, że właśnie wygląda bardzo ładnie, bardzo naturalnie i kryje to, co ma kryć i zakrywa i sprawia, że moje rumieńce są mniej widoczne, że skóra jest bardzo ładnie ujednolicona, że ta twarz ma takiego naturalnego blasku i bardzo ładnie, bardzo świeżo wygląda, to on jest podkładem nienachalnym, czyli jest takim podkładem, że możemy spokojnie w ciągu dnia funkcjonować, a, a nie będziemy miały wrażenia, że wiecie, mamy, mamy pełną twarz zrobioną, bo no, Estée Lauder to jest taki, taki specyficzny podkład, jak go nałożymy, to faktycznie wiemy, że mamy coś na twarzy. A, a Yves Saint Laurent mam wrażenie, a Yves Saint Laurent mam wrażenie, że właśnie jest takim, wiecie, mocno rozświetlającym, odbijającym światło. Ja na przykład Yves Saint Laurenta lubię nakładać na jakieś takie specjalne okazje, kiedy chcę, żeby moja skóra na zdjęciach bardzo ładnie wyglądała, żeby, wiecie, to światło się ładnie załamywało, żeby, żeby ona była taka, taka bardzo ładnie specyficzna, a na, na co dzień właśnie, żeby ta skóra wyglądała na świeżą, zdrową, na taką, że e, dopiero co wstałam z łóżka i tak taką mam ładną twarz, to właśnie ten podkład sprawdza się doskonale i ja jestem z niego zadowolona. Nakłada się go bajecznie prosto. Po prostu ja go najpierw wpracowuję pędzelkiem w twarz, a później taką na moje policzki, taką delikatną drugą warstwę nakładam beauty blenderem i potem stempluję całość, żeby ewentualne smugi usunąć, które zostawił pędzel. I po prostu twarz wygląda pięknie, zdrowo, świeżo, tak jakbyśmy miały swoją naturalną skórę, właśnie taką ładną. Za to go lubię, po prostu za to go lubię. I przepraszam, ale znowu mam nos swędzący. I lubię go też za to, że on się trzyma na mojej twarzy cały dzień. On po prostu nie schodzi z mojej buzi, naprawdę nie schodzi. Um, to jest według mnie na mojej takiej, wiecie, normalnej w kierunku suchej, odwodnionej skórze trzyma się cały dzień i, i nic nie jest w stanie go zedrzeć, więc trwałość ma dla mnie porównywalną do Estée Lauder Double Wear, dlatego bardzo Wam polecam ten produkt, naprawdę się warto nim zainteresować, jeżeli szukacie takiego, wiecie, lekkiego podkładu, lekkiego nie w kryciu, tylko właśnie w takim wykończeniu, w takim efekcie na twarzy, bo jego w ogóle nawet nie czujemy. On, ja mam wrażenie, ponieważ on ma chyba siedemdziesiąt pięć albo osiemdziesiąt procent wody, mówiłam Wam już w zakupach kosmetycznych, to jego nie czujemy na twarzy, on się pięknie wtapia w naszą skórę i pięknie się w nią wchłania. I chyba, nie wiem czemu, ale mam takie wrażenie, że on podrożał. Ja nie pamiętam, ile zapłaciłam za niego, jak go kupowałam. Muszę sobie znaleźć fakturę i Wam zostawię informację na dole, czy faktycznie podrożał. Ale kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a ja jestem pewna, że chyba kosztował sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc chyba podrożał, ale nie chcę Was wprowadzać w błąd, więc informacje zostawię na pewno na dole pod filmikiem, e, przy opisie po prostu tego produktu, czy faktycznie podrożał, czy nie, ale jest wart naprawdę każdej ceny, tym bardziej, że tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów, więc i tak mamy o dwadzieścia mililitrów więcej niż w standardowym podkładzie. I ostatnia rzecz, którą Wam chcę powiedzieć, o której Wam chcę powiedzieć, to jest błyszczyk, błyszczyk Laura Mercier. To jest ten błyszczyk, który poka-, który był dołączony do tego zestawu, który Wam pokazywałam w zakupach kosmetycznych z Laura Mercier właśnie. I to jest błyszczyk, bo tutaj mamy, to jest Lip Glaze i odcień to jest Sweetheart. I on tutaj na, w kamerze wygląda bardzo mocno. Ja mam go dzisiaj na ustach też. I on tak nie wygląda, bo on wygląda, on daje takie, wiecie, bardzo ładne, nau-, na-, naturalne wykończenie, widzicie, to jest bardzo ładny kolorek. On się przede wszystkim mega błyszczy, pachnie po prostu pięknie, karmelowo, waniliowo-karmelowo. Pa-, pachnie po prostu pięknie, mm, nie klei się na ustach, a długo się utrzymuje, a to jest też ewenement, bo zazwyczaj te błyszczyki, które się mocno kleją, widzicie, jaki on daje ładny połysk. Zazwyczaj te błyszczyki, które się bardzo mocno kleją, to się najdłużej na ustach trzymają, a ten się właśnie nie klei, a na ustach trzyma się bardzo długo i to, co mi się w nim podoba, to to, że kiedy czuję, kiedy, że mam bardzo takie, wiecie, mm, usta suche i coś tam nie bardzo mi z nimi i, i rano widzę, że ani pomadka nie będzie na nich dobrze wyglądała, ani nic, to ten błyszczyk zawsze ratuje sytuację, bo on zawsze na nich wygląda świetnie i dodatkowo je bardzo ładnie nawilża, więc to jest ogromna przyjemność nosić ten produkt i polecam Wam. Na pewno zainteresuję się innymi błyszczykami Laura Mercier, bo, bo ten bardzo, to bardzo mnie do siebie przekonał. I teraz będzie pielęgnacja i pokażę Wam, najpierw zacznę od włosów, bo tutaj mam jeden produkt. To jest produkt z The Body Shopu. Ja na swoim Instagramie pokazywałam, że kupiłam, em, skusiłam się na wersję właśnie tą bananową serię do włosów i kupiłam i szampon, i odżywkę. I szampon jest ok, ale do szamponu raczej nie wrócę, dlatego że to jest dwadzieścia chyba parę złotych za sam szampon do mycia włosów. Myślę, że w tej cenie to jest jednak za drogi produkt, jak na um, szampon, który ma tylko i wyłącznie myć nasze włosy, bo on nie sprawia, wiecie, on no nie robi nic więcej, tak, czy nie, nie zapobiega wypadaniu, ani nic z tych rzeczy. Dlatego na szampon się na pewno nie skuszę, ale na odżywkę tak. Używam jej długo już i widzicie, zużycie jest naprawdę niewielkie. Ona jest przede wszystkim bardzo gęsta, bo jak ją tak przechylimy, to ona nie, nie spłynie po ściankach. Na pewno po jakimś czasie tak, ale od razu po ściankach nie spłynie, więc jest naprawdę bardzo gęsta. Zapach tych produktów jest po prostu nieziemski, bo one pachną bananem, takim słodkim bananem zmieszanym z karmelem. Po prostu pachną ob-, zabójczo, naprawdę obłędnie pachną. I odżywkę lubię za to, że ona faktycznie sprawia, że włosy się robią takie gładkie po niej. Ale wiecie, to jest taka, taka typowa gładkość, czyli jak ja ją nakładam i spłukuję, to momentalnie moje włosy są gładziutkie i jak tylko przeczesuję, nie muszę nawet szczotki używać, wystarczy, że po prostu przeczeszę je palcami i one kompletnie się nie plączą. Bardzo ładnie nabłyszcza włosy. To jest produkt, który pięknie nabłyszcza włosy i naprawdę rewelacyjnie Rewelacyjnie włosy wyglądają po użyciu tej, tej odżywki. Jestem nią bardzo zadowolona i myślę, że na stałe zagości właśnie w mojej kosmetyczce, bo szukam, cały czas szukam odżywek do włosów, które byłyby e, bardzo ładnie zabezpieczające, wiecie, takie, dawały taki połysk na włosach, ale dodatkowo ich nie osłabiały. Znaczy nie osłabiały, nie obciążały, czy nie sprawiały, że wiecie, już na drugi dzień wyglądały, jakbyśmy miały nieumyte włosy, a najgorzej jakbyśmy już pod koniec dnia wyglądały, jakbyśmy miały nieumyte włosy. Ta tego nie robi. E, ja jestem z niej zadowolona. To na pewno nie jest produkt ym, dla osób z tłustymi włosami. Myślę, że jednak z tłustymi włosami by się nie sprawdził. Chociaż nie wiem, bo wiecie, różnie czasem włosy reagują, ale, ale ogólnie mogę Wam ją polecić, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajnym, bardzo fajną odżywką. E, I dalej będzie pielęgnacja twarzy. Pokażę Wam dwie rzeczy z Ole Henriksen. Stary już, mówiłam o nim już któryś, któryś raz z kolei był w zakupach, nie, w zakupach nie był, właśnie o nim mówiłam w zakupach. Ole Henriksen Pure Truth Melting Cleanser to jest ta galaretka trzy w jednym. Ja już mam duże opakowanie, teraz sto osiemnaście mililitrów, które mi starczy i starczy i starczy, bo to jest tak wydajny produkt, wystarczy niewielka ilość, żeby rozsmarować go na naszej twarzy, bo on w mig zmienia się w olejek tak przyjemny i tak, o tak przyjemnym zapachu i ten etap oczyszczenia twarzy jest tak relaksujący, że ja ten produkt uwielbiam, ale tak jak mówię, mówiłam o nim już tyle, tyle razy, że nie chcę Was zamęczać. Polecam ogólnie, naprawdę polecam. On jest dostępny na Look Fantastic, Feel Unique i H Q Hair, ale ja ogólnie polecam stronę Look Fantastic i H Q Hair, bo one oferują dwudziestoprocentowe zniżki i ten produkt w te zniżki się załapuje, więc dla zawsze możemy go kupić dwadzieścia procent taniej. Ja też go tak kupiłam. I na pewno jak tylko zacznie mi się, wiecie, już ubywać i, i być przy końcu, to, to po prostu kliknę kolejne opakowanie, bo jeszcze żaden produkt mnie tak nie zachwycił jak ten. Naprawdę używałam wielu, wiele mi się podobało i wie, z wielu byłam bardzo zadowolona, ale jeszcze do żadnego nie wróciłam, a ten jest produktem, który po prostu chciałam mieć i wiem, że, że będę chciała mieć zawsze w swojej kosmetyczce, więc to jest, więc to jest ten. I kolejny produkt z Ole, to jest właśnie Truth Serum Collagen Booster, który już mam kompletnie na wykończeniu. Nie wiem, czy cokolwiek zobaczycie, pewnie nie. Widzicie, tam już jest taka dro-, drobineczka, parę kropelek na dwa razy, może nie na więcej. E, to jest piętnaście mililitrów i zużyłam całe opakowanie i muszę Wam powiedzieć, że to jest chyba, nie chyba, że to jest świetny produkt dla osób, które borykają się z taką szarą, zmęczoną skórą, taką niewyspaną kompletnie, która jest, yy, która daje po prostu o sobie znać, że, że żaden makijaż na niej nie będzie ładnie wyglądał. I to jest taki produkt, który sobie radzi z tym. On dodaje naprawdę ładnego blasku skórze i ja jak go stosowałam na początku, to nie widziałam takich efektów, bo to nie był efekt taki od, od razu, wiecie, że ten blask od razu się pojawił, tylko to pojawiało się z czasem, czyli im dłużej stosowałam to serum, to tym bardziej widziałam, że moja skóra robi się coraz bardziej promienna, że ja wys-, wiecie, wystarczyło, że nałożyłam serum na twarz i po jakichś dziesięciu minutach widziałam, że to, to jest zupełnie inna, inna twarz się zrobiła, jakaś taka jaśniejsza, jakaś taka bardziej zdrowsza, wiecie, tak, tak, taka, taka bardziej jędrna, że on faktycznie zaczynał, zaczynał działać, że jakby te wszystkie aktywne składniki skumulowały się w skórze i zaczynały dawać właśnie taki bardzo ładny efekt. Na pewno, ale to na pewno kupię kolejne opakowanie.
E, myślę, że już pełnowymiarowe to trzydzieści mililitrów, e, bo to jest świetny produkt do stosowania na dzień pod krem. Bardzo jestem z niego zadowolona, naprawdę bardzo i bardzo cieszę się, że się skusiłam na, na ten zestaw właśnie z Ole Henriksen, ten z olejkiem, bo olejek uważam, że jest fantastyczny i to serum również uważam, że jest świetne. Mnie nie zapchało, wiem, że um, Paulina chyba na Instagramie chyba mi pisała, że to serum ją zapchało. Mi na szczęście krzywdy nie zrobiło, odpłukać na szczęście krzywdy nie zrobiło, dlatego na pewno zainwestuję w pełnowymiarowe opakowania. Tak jak mówię, poczekam na jakiś kupon zniżkowy od Look Fantastic, żeby z, um, dostać te dwadzieścia procent zniżki. Wiadomo, zawsze, zawsze to jest przyjemna, przyjemna zniżka, jeżeli możemy zapłacić dwadzieścia procent mniej, ale tak jak mówię, jeżeli chcecie czegoś takiego, co sprawi, że ta wasza skóra taka, wiecie, szara, poszarzała, taka uff, zmęczona życiem, będzie wyglądała na o wiele, wiele lepszą, to, to zainwestujcie w ten produkt, bo jest naprawdę świetny. I ostatnie dwie rzeczy to są, to jest też produkt do mycia twarzy, który też pokazywałam na swoim Instagramie. Jeżeli nie śledzicie mnie na Instagramie, to zapraszam, dlatego że ja tam najczęściej wstawiam takie nowości zakupowe, które do mnie przychodzą. Jak coś tam kupuję i na coś się skuszę, to na Instagramie one pojawiają się jako pierwsze zawsze. To jest produkt z The Body Shopu, z serii Nutriganics, czyli takiej organicznej The Body Shopu. To jest Softening Cleansing Gel Oil. I ja nie mam dostępu do Body Shopu ani stacjonarnie, bo najbliższy Body Shop chyba jest, sklep The Body Shopu jest chyba w Warszawie, więc kompletnie mi nie po drodze. Ehm, dlatego, dlatego do Body Shopu dostępu nie mam i na, zamówiłam po prostu go na Allegro i też był w bardzo przystępnej cenie, bo chyba około dwudziestu albo trzydziestu złotych, nie pamiętam już dokładnie, ale był naprawdę w bardzo przystępnej cenie. To jest produkt, który ja używam wieczorem, do, nie wieczorem, rano do oczyszczania porannego mojej twarzy i sprawdza się świetnie. To jest taki żel, który w kontakcie ze skórą, jak zaczynamy go po prostu masować, zmienia się w, w olej, coś na zasadzie właśnie tego produktu z Clarins, Pure Melt Cleansing Gel z olejem marula. To one działają na takiej samej zasadzie, um, tylko tamten po prostu był bardziej słodszy w zapachu, ten jest taki typowo naturalny, taki widać, że to jest produkt, który ma w sobie jakieś takie naturalne składniki, bo taki też ten zapach ma. Ale to nie zmienia faktu, że to jest bardzo dobry, bardzo dobry kosmetyk, bardzo ładnie oczyszcza twarz, kompletnie nie podrażni, nie sprawia, że, że jest ona wysuszona, moja skóra, albo że zaczerwieniona, podrażniona, cokolwiek z tych rzeczy się, nic się nie dzieje. E, mam wrażenie, że pomógł mi się pozbyć troszeczkę e, takich zanieczyszczeń z mojej skóry, odkąd go używam. To mam wrażenie, że właśnie troszeczkę tych zanieczyszczeń zrobiło się na niej mniej, czyli jakby, nie wiem, czy lepiej czyścił, czy tylko, czy może właśnie te ekstrakty, które on tutaj ma, lepiej na moją skórę działają. Ale jestem z niego zadowolona. Nie używałam go do zmywania makijażu, bo od tego mam inne produkty. E, chociażby ten nieszczęsny mój olejek z klosze, który nie bardzo lubię i chcę po prostu skończyć, żeby już mi się skończył i kupić coś innego, ale, ale trzeba skończyć jedno, więc do zmywania makijażu go nie używam, ale do drugiego oczyszczenia skóry również się sprawdza bardzo fajnie, więc też go testowałam do drugiego oczyszczenia, oczyszczenia skóry i skóra jest bardzo czysta e, i bardzo, bardzo dobrze przygotowana na, na właśnie wykonanie jakiś, jakiegoś e, E, na stonizowanie, o, o to mi chodziło, na, na, na użycie toniku złuszczającego, bo nie jest kompletnie podrażniona, ani nie jest ściągnięta, ani nie jest zaczerwieniona, a jest bardzo ładnie umyta i doczyszczona, jest taka bardzo, bardzo miękka. Bardzo fajny produkt, naprawdę polecam Wam, bo, bo jest godny uwagi. Jeżeli chcecie, wiecie, coś, co będziecie mieć i na dzień, i na noc, um, to myślę, że się on sprawdzi Wam bardzo, bardzo będziecie z niego zadowolone, aż leci mi z rąk. I ostatnia rzecz to są płatki złuszczające. To są płatki złuszczające z First Aid Beauty. Um, to jest sześćdziesiąt płatków. Ja już troszeczkę ich tam pół, y, używam od dłuższego czasu. E, czasem przecinam na pół, czasem nie przecinam na pół, wiecie, w zależności od tego, czy mi się chce, czy mi się nie chce. E, ale z reguły na pół przecinam, bo są bardzo mocno nasączone, naprawdę bardzo mocno nasączone. O tym sposobie przecinania na pół właśnie powiedziała mi Niesia. Chyba na Instagramie napisała mi, że mogę spokojnie przeciąć je na pół, bo są świetnie nasączone i ta połówka wystarczy, żeby stonizować naszą skórę i faktycznie zgadzam się, bo są naprawdę mega... Ja, ja nawet tyle toniku nie wylewałam na wacik, co, co one mają w sobie, więc one są po prostu mokre od, od produktu. One zawierają tutaj w sobie dwa kwasy, więc jakby takie mają, wiecie, podwójne działanie. Mają w sobie wyciąg chyba z soku z aloesu, tak mi się wydaje, tak. E, z soku z aloesu i nie mają alkoholu. I to się mi w nich podoba, że one nie mają alkoholu, bo... Dlaczego, dlaczego teraz chcę Wam powiedzieć, dlaczego bo? E, skończyłam używać tonik z Clinique'a, tą wersję pierwszą, jedynkę. I ona miała alkohol i podobało mi się jej działanie, bo uważam, że złuszczała mocniej niż ta wersja, wiecie, mild. Ale przez to, że miała alkohol w swoim składzie, to po prostu ten alkohol i kwas jakby razem ze sobą sprawiały, że moja skóra zrobiła się już, im dłużej go stosowałam, to miałam wrażenie, że skóra robi się coraz bardziej ściągnięta i w momencie, kiedy przejeżdżałam wacikiem, to czułam natychmiastową potrzebę spryskania czymś wody, bo czułam, że ten alkohol po prostu wyciąga z mojej skóry wszystko, co tylko jest możliwe, całą wodę. I dodatkowo kwas, który miał złuścić na skórę, też jakby tak, wiecie, mocno zadziałał i no nie do końca mi się ten efekt, może nie, nie tyle efekt, bo efekt uważam, że był bardzo fajny, ale to uczucie nie do końca mi się podobało. A ta wersja mild była świetna, ale czułam, że moja skóra potrzebuje już, wiecie, kroku dalej, tak? Czyli przyzwyczaiła się do tych kwasów i potrzebuje dalej czegoś więcej. I cieszę się, że te płatki kupiłam, bo one właśnie nie mają, swoje, nie mają w swoim składzie alkoholu, e, więc nie ma tego uczucia ściągnięcia, a mam wrażenie, że działają jeszcze mocniej niż ta jedynka. Może to jest tylko złudne moje jakby takie odczucia, ale takie mam, takie mam właśnie wrażenie, że działają mocniej, dlatego że ja po przetarciu e, właśnie twarzy wacikiem połową nasączoną, to czuję właśnie takie fajne mrowienie na skórze, które nie jest ani bolesne, ani nic, ono po prostu po, po chwili ustępuje, ale mam wrażenie, że właśnie ono sprawia, że, że, że czujemy jakby, że te kwasy faktycznie do naszej skóry działają i są. I jak spsikuję potem sobie twarz, czy to e, wodą winogronową z Caudalie, czy teraz taką mgiełką z Jurlique e, na bazie chyba, na, nie na bazie, tylko różaną, to momentalnie czuję, że one, wiecie, że skóra je wchłania. Jak nakładam od razu olejek albo serum, to tak jakbym miała wrażenie, że faktycznie ta skóra jest tak przygotowana na przyjęcie tych produktów, że one się momentalnie w nią wchłaniają, więc to mi się bardzo w nich podoba, że widzę to, że one nie siedzą na mojej skórze, tylko faktycznie ten efekt jest taki, że tak jakby skóra, wiecie, wpijała je w siebie, więc to mi się bardzo podoba. Na pewno, ale to na pewno kupię kolejne opakowanie, bo bardzo jestem z nich zadowolona. To jest sześćdziesiąt płatków. Jeżeli będziemy je przecinać, to starczą nam na cztery miesiące używania na dzień i na noc. Także myślę, że spokojnie to jest bardzo przyzwoity czas na używanie toników złuszczających cztery miesiące, a nawet dwa miesiące, jeżeli wiecie, nie będziemy, jeżeli będziemy używały raz dziennie, ale jeżeli będziemy prze-, przecinać, to spokojnie na cztery miesiące używania nam starczą, więc ja jestem z nich bardzo, to bardzo zadowolona i na pewno do nich wrócę kolejny raz. Dostępne na stronie Feel Unique, ja je kupiłam wtedy chyba za szesnaście funtów, bo były w promocji. Często są na stronie Feel Unique, Feel Unique w promocji, więc możecie sobie zerknąć. Bardzo, bardzo fajny produkt, dlatego polecam bardzo serdecznie. I przesyłka z Feel Unique też przyszła bez żadnych problemów. Ja w ogóle nie mam problemów z przesyłkami, odpukać. Nie mam problemu z przesyłkami, bo one naprawdę bardzo dobrze dochodzą do mnie, są zawsze ładnie zapakowane i ładnie zabezpieczone, więc te, te strony, te, te strony, które Wam polecam do zamawiania z zagranicy, to polecam dlatego, że po prostu mi się one sprawdzają i nigdy nie miałam problemu, że wiecie, przesyłka przyszła jakaś pognieciona albo coś się stało z kosmetykiem. I to są już wszyscy moi ulubieńcy stycznia. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę. Jako na pewno, nie na pewno, dzisiaj nie mogę się wysłowić. Z chęcią dowiem się, jacy są Wasi ulubieńcy i jakie kosmetyki ewentualnie polecacie. Następny chyba będzie filmik dotyczył, tak mi się wydaje, em, takich kosmetyków, z których nie do końca jestem zadowolona, zadowolona, takich zawodów kosmetycznych, bo kilka takich produktów mam i myślę, że warto się z Wami podzielić, bo niektóre są naprawdę bardzo drogie, a uważam, że nie są warte nawet, nawet połowy ceny, więc taki filmik Wam się, taki filmik powinien się niedługo pojawić. A teraz Wam dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do następnego filmiku. Pozdrawiam bardzo serdecznie, pa!